Medytacja wewnętrznej refleksji. Tylko będąc świadomym, świadomą mojego indywidualnego istnienia, będę zdolny, zdolna do zrozumienia całości, której częścią jestem. Jako taki, taka uczestniczę w wielkiej kosmicznej grze, która pomoże mi poszerzyć moją wizję, wiedzę i doświadczenie rzeczywistości uniwersalnej. Nie jestem sam, nie jestem sama, ponieważ moje esencjonalne ja, czyli wewnętrzna boskość, prowadzi mnie w życiu, gdy jestem połączony, połączona z moją własną esencją. W ten właśnie sposób przestawiam mądrość, zrozumienie i miłość, które nieodłącznie niosę w sobie jako boską, nieśmiertelną i wieczną esencję, którą jestem. Pracując nad moimi doświadczeniami, odkrywam, że nie istnieje nic, co oddzielałoby czy odróżniało mnie od mojej esencjonalnej, najwyższej rzeczywistości, której częścią jestem i jako taki, jako taka wibruję w różnych planach, co jest sposobem osiągnięcia jednej, egzystencjalnej rzeczywistości. Wszystko, co istnieje we wszechświecie, służy temu, by mnie prowadzić i oświetlać moją ścieżkę w kierunku boskości, którą w istocie jestem. Wiem, że wszystko jest we mnie i na zewnątrz mnie. W ten sposób boska manifestacja jednoczy nas jako synów i córki tego samego pierwotnego źródła, które dominuje we wszystkim i wszystko przenika.
Jesteśmy wszyscy częścią tego samego programu ewolucji. Wszechświat nie jest niczym więcej jak tylko środkiem wyrażania immanentnej, najwyższej siły, popychającej nas w kierunku Boga przewyższającego wszystko, utrzymującego i ochraniającego całkowitą energię i wibracyjną strukturę wszechświata. Istnieje tylko Bóg i wszystko jest ponadczasową i nieśmiertelną repliką Jego wspaniałomyślnej oraz pełnej mocy obecności mieszkającej w każdej cząsteczce i atomie wszechświata. Jako taki, jako taka, będąc światłem i czując w sobie nieśmiertelne światło Stwórcy, wypełniam mój prawdziwy cel jej boskiego przejawienia i egzystencji. Wszechświat z jego ogromną różnorodnością otacza i odżywia wszystkie elementy świadomego życia, tworzące jego kosmiczną strukturę. One, tak jak ja, istnieją w specyficznym celu tworzenia społeczności, sposobności, działania, myślenia i odczuwania transformacji. Istoty światła, które współistnieją w uniwersalnym kompleksie, są różnymi przedstawicielami lub manifestacjami poziomów obfitości, ewolucji i boskiej wiedzy, które jednostka może osiągnąć we współpracy i harmonii z innymi światami i cywilizacjami. Jesteśmy wszyscy częścią tego samego planu wzrostu i postępu w kierunku centralnego punktu ponownego stwarzania i boskich wartości, które najwyższa nieskończoność wprowadza w każdą boską świadomość zamieszkującą światy ewolucji. Będąc tym, kim jestem, w ostatecznej rzeczywistości wnoszę wkład i generuję falę ekspansywnej doskonałości i boskiej miłości, która jest podstawą boskiego ponownego stwarzania się życia w świecie eksperymentowania i powracania w ewolucji. Tylko w ten sposób będę zdolny, będę zdolna do zrozumienia tajemnicy doskonałości czystego Stwórcy. Z szeptem Jego twórczych energii pozwala nam poczuć i zrozumieć, że nie istnieje nic poza doskonałością miłości i wewnętrznego światła łączącego nas z Nim.
Esencjonalne ja ozdobione jest duchem zbawienia, poddania się, ale także nieprzywiązywania się i duchem służby w działaniu, bez wynagrodzenia dla dobra ludzkości. Razem idziemy w kierunku tego samego celu. Bierzemy udział w doświadczeniach, które indywidualnie integrujemy i rozwijamy w każdym naszym działaniu, myśleniu i odczuwaniu, doskonaląc ludzkość i esencjonalne ja, które kolektywnie niesiemy. Gdy wszyscy nauczymy się być jednością, bez osobistych interesów, wkrótce zobaczymy, jak szczęście, pokój, braterstwo, postęp i dostatek pojawią się bez wysiłku, by pomóc nam wzrastać. Idziemy wszyscy razem, łącząc serca wibrujące w najwyższym ideale duchowej wolności, która jako punkt konwergencji pomaga nam przejść przez pułapki wszelkich przeciwności losu. Nic nie dzieje się przypadkowo. Jest dowodem potrzeb ja, pragnącego odkryć swoją wolność w wieczności. Pozbądźcie się dążącego do separacji ego i wirtualnej dwoistości. Szukajcie wewnętrznej, doskonałej istoty mieszkającej w każdym z was. Tylko obserwując i ceniąc waszą boską esencję, będziecie zdolni odkryć, zrozumieć oraz poszerzyć wizję i funkcję Boga manifestującego się w was. Czas połączenia z esencjonalną rzeczywistością mieszkającą w was właśnie nadszedł. Poczujcie, że jesteście częścią tej nowej, kosmicznej uroczystości mającej miejsce na planecie Ziemi. To jest początek nowego wieku, który rozpoczął rozprowadzanie swoich złotych promieni duchowego przebudzenia. Nie bądźcie egoistami i ludźmi bez serca. Rozwijajcie wasze myśli i uczucia, poszukując wewnętrznej doskonałości we wszystkich i w każdym żyjącym organizmie istniejącym w uniwersalnym porządku. Bycie wolnym duchem oznacza pozbycie się całego śmietniska ego, które jak tyran zniewalało was, ujarzmiało i torturowało bez cienia współczucia. Bądźcie pozytywni, harmonijni, szczodrzy, nieprzywiązujący się, tolerancyjni i życzliwi dla innych i dla siebie. W ten sposób rozszerzycie to na innych jako dar, który napełni was szczęściem, miłością i duchową ekstazą. Dajcie to, co macie w sobie najlepszego, a otrzymacie nieskończone wynagrodzenie.
Wasze esencjonalne ja jest gotowe rozdać skarby tym, którzy dają dla samego faktu dawania. Droga, którą wybrały boskie istoty, starające się poprzez międzywymiarową komunikację porozumieć z wami, jest dla was wielką pomocą. Są one świadome faktu, że pewnego dnia dokona się was transformacja w istoty światła, które przybyły tutaj, aby dać sobie wielką sposobność podążania ścieżką duchowości i odkrywania swojej nieśmiertelnej egzystencji.